A przykładowo jak któryś zginie, to w ten sposób zamykam, że jak któryś się spóźnia z lotu, wtedy o, zamykam, że on nie może, nie może wejść tutaj, drugi gołąb mu nie, nie wchodzi, bo przeważnie wtedy po takim locie on jest e, osłabiony ten gołąb, a, a jakby mu teraz taki tutaj domownik, jak powiedzieć, który nie był na, na locie, ten by wszedł, zajął mu tą celkę, wtedy ten nie da rady odbić mu z powrotem. Ja, żeby nie było, jak mówić się, żadnej wojny, żadnego nie było, to ja za, o, zamykam i zamykam całe gniazdo, jest, nikt mu już nie wchodzi. Gołąb wraca do domu, wtedy mu otwieram z powrotem, o, i on się cieszy, że jest w swojej posesji, jest i oto on walczy tutaj. W przyszłości ma być, no w przyszłości, na drugi rok już liczę, że będzie, bo żona z okazji czterdziestolecia małżeństwa, żona <clears throat> chce mi zasponsorować nowy gołębnik, także z tych wszystkich zakamarków bym wyjdę, na, to będzie gołębnik ogrodowy, który będzie wszystko w jednym ciągu, że jeden obok drugiego będę miał, tylko będę miał, że taki już bardziej nowoczesny. No to tu nie jest, jest sprawny, ten tu nie można powiedzieć, że jest najgorszy, ale tu jeszcze coś mu tu do tego mu brakuje, nie? Do tych, takiego powiedzieć, komfortu, nie? A czy, czy gołębie zaakceptują ten nowy, no trudno będzie wiedzieć, ten, nie? Na pewno będą z, z początku będą trudności, bo taki gołąb, jak on tu jest parę lat, cztery czy pięć lat już w tej jednej celce, to, to jest jak, to tak samo jak człowiek w swoim domu się ma zaakceptowane, się czuje w swoim domu pewnie, no, a ten gołąb nie wie, że ja chcę do niego lepiej, nie zrobić, czy, czy w ten sposób tak. Karmić karmię dwa razy, rano, wieczorem. Tu jest, to są pojniki do tego, także wodę mają zawsze dos-, dostęp do wody, nie? Do, do siebie tu mają i w ten sposób tak jest. To nie jest wybielone, bo to tu też w tym roku jeszcze przerobiłem troszeczkę, troszkę inaczej. Tutaj byłem tak, jak ja mówię, na tego mojego doradcę, pana Kulbackiego. On mi tak doradza dużo, a doradza mi bardzo dobrze. Jest, jestem z jego doradztwa bardzo zadowolony, że cieszę się, żeby i chciałbym dalej z nim w ogóle współpracować, żeby tak wtedy wiem, że jest, te moje wyniki są lepsze, nie? Ta część jest e, zamykana, tu jest podwieszana antenka, bo dzisiaj dnia już jest wszystko, technika i szła do przodu, tam później pokażę zegary, jakie są kiedyś do konstatowania tego właśnie przylotu, jak on wraca, nie? Jest elektronika, jest tutaj i tą częścią on musi wejść ten gołąb i dopiero wtedy na, na lewej nóżce ma taką, y, później pokażę, ma właśnie taką, y, takiego chipa, kontrolkę, obrączkę, która jest zakodowana mu na cały sezon. Może być na całe życie jego, ale na sezon jest. Y, I jak on wraca, wtedy to odbija właśnie do komputera, podaje Czas przelotu jego, tego gołębia i jest zakodowane wszystko. Cały przylot jego do domu. O, tak, proszę. Mój numer, pełny numer y, telefonu stacjonarnego, że jak ktoś zgłosi, gdzieś czasem znajdzie, bo miałem w zeszłym roku taki y, w Kamieniu Pomorskim gość zadzwonił, że rozbił się o samochód, gołąb się rozbił i, i tak. Wtedy jak jest jakiś uczciwy, no to zadzwoni. A ja się z tego cieszę, bo przynajmniej wiem, że gdzie, co się gołębiowi stało, gdzie on został i, i jak jest. Czy ja już nie muszę czekać za nim, nie? Mogę go odnotować w swojej kartotece, że bo prowadzę taki zeszyt, prowadzę gdzie, jak, po których gołębiach co jest. I to jest, kiedyś tak mówiłem, jak to tu już pomieszczenie takie zrobiłem, żeby te dyplomy tak się nie powielały. E, zacząłem wieszać ich tutaj swoje. Ale później stwierdziłem, że bo jak to było kiedyś, to było tym długopisem czy tym malowane, no wtedy od światła i już, o, tak jak tutaj już nic nie widać, nie? Ale teraz, jak ja mówię, już tu są dyplomy, zobacz pan, czy tutaj na niektórych to już nie widać nawet, nie można odczytać, za co to było dostane. E, tego, i, bo obecne teraz, ostatnio to oni na tych, na komputerach wypisują, no to jest wyraźnie ładne, widać i ponoć to tu nie wyblaknie. Nie, od słońca nic nie, ten, ale ty już przy, później przestałem i teraz mam e, takie założone w katalog, jak powiedzmy, i, i tam mam swoje reszty, to później jak przyjdziemy do pokoju, to tam pokażę swoje, nie? Tak. To jest cała moja po, moja po, po, posesja. I tu mam wizytówkę takie kiedyś dostałem od kolegi. Kochajmy swoje gołębie. No i o, o gołębie trzeba dbać. Kto chce jakiś wynik zrobić, musi dbać o to, a nie dbać tylko o na wiosnę, kiedy jak już jest czas do wkładania na lot, bo rozpoczynamy, sezon lotowy się rozpoczyna u nas dwudziestego siódmego kwietnia, to tydzień przed tym to już wiadomo, że jak ktoś tak myśli, to nic z tego nie będzie. To jest moje takie najnowsze urządzenie wymyślone przez mojego zięcia. Tak, wentylator przed każdym karmieniem y, przepuszczamy przez ten wentylator, także wszystkie jakieś plewy, jakieś tam niepotrzebne dodatki, wiatr weźmie i kurz odchodzi właśnie z tego, z tego zboża, jak tam jakiś jest, nie? I to może zademonstruję to, jak to wygląda.
I teraz w razie jakieś, czy jak, jak, jak karmię, czy jakieś dodatki tutaj chcę dać, no wtedy, wtedy dam, no i wtedy karmię. Jak ja mówiłem, karmię dwa razy rano i wieczorem. No a picie to takie rzeczy to mają codziennie, mają swoje tam i oczywiście herbatki są, herbatki są różne do gołębi, są na odkażanie dróg oddechowych i no, żeby jakiegoś śluzu nie miały. No to są takie regeneracyjne herbatki, tam się daje gołębiom. No, każdy hodowca, dobry hodowca o tym wie, że nie trzeba mówić, nie. A kto, kto nie stosuje, to wiadomo, ma gorsze wyniki wtedy. Jak będąc w moją hodowlę, tak praktycznie oparłem na gołębiach pana Kulbackiego, którym miałem już kontakt w dwa tysiące piątym roku, a w dwa tysiące szóstym co zamówiłem na, nie, w dwa tysiące piątym na jesień umówiłem się z nim, że pójdziemy na, do Katowic na wystawę, on mi przywiezie jeszcze cztery gołębie. No do Katowic pojechaliśmy we czterech na tą nieszczęsną wystawę. Kolega Kazimierz Radke, który tam zginął, pan Elend Brunon, Piątek Tomasz, mój siostrzeniec, no i ja, myśmy pojechali. Ja wróciłem potłuczony, kolega Radke zginął, tu jest moje zdjęcie, nasze zdjęcie jeszcze pięć minut przed tym. Żona mówi, że wyglądasz, jakbym był pijany, ale ja nie byłem pijany, tylko już tyle zmęczony i tak przysnąłem już, bo to już była godzina siedemnasta, to myśmy już byli przeszło dwadzieścia cztery godziny na nogach. I, i wtedy miałem zakupione od pana Kulbackiego te cztery sztuki, ja mówię, to, a wieczorem mieliśmy wyjeżdżać o dwudziestej drugiej stamtąd, ja mówię, to niech te gołębie siedzą w tych klatkach, po co ja w tym kartoniku to mam tu ma, e, mieszać, tam się mają gnieździć. No ale po godzinie siedemnastej, chyba piętnaście czy pięć po siedemnastej, już nie pamiętam, była ta nieszczęsna tragedia. Moje gołębie zginęły tam, ale na uczciwość pana Kulbackiego po trzech dniach zadzwonił tu do mnie, się interesował mną, czy w ogóle żyję i w zamian za te gołębie, które tam straciłem, przysłał mi następne. Po tych gołębiach mam potomstwo bardzo dobre i z czego mu bardzo życzę i w ogóle jemu chciałbym podziękować za całość moje, jak powiedzieć mi, kierowania, takim pokierowania mnie. Dał mi, jak powiedzieć po, po naszemu, po gołębiarsku, co się mówi, taki regulamin karmienia, co, kiedy i właśnie tutaj mam takie coś. Nie będę tego dokładnie pokazywał, bo to jest każdego prywatna sprawa, jak to się mówi, to jest taki gryps.
Tutaj po, po, po gołębiach pana Kulbackiego, po tych najmłodszych w zeszłym roku, najlepszy lotnik w oddziale Puck, to jest w bezpośredniej linii. Tam jest z tyłu ten duży puchar jeden, to jest mistrzostwo oddziału Puck w kategorii A, to jest y, kategoria do czterystu kilometrów. To jest jeden jest z całości, drugi jest z pięćdziesiątki, bo się pięćdziesiątki to jest generalne mistrzostwo Polski, to są z całej Polski hodowcy, yy, mają takie, zgłaszają pięćdziesiąt gołębi tylko i te pięćdziesiąt biorą udział.